Cześć wszystkim, z tej strony Kamil i w dzisiejszym odcinku chcę opowiedzieć o tym, jak syndrom miłego faceta po prostu niszczy takim właśnie ludziom, którzy mają tego typu cechy życie, jak ich krzywdzi od środka, jak ich wypala z drugiej strony, jak można, będąc autentycznym, wyrażać siebie w taki sposób, żeby rzeczywiście mieć właśnie tą wartość, mieć te fantastyczne relacje i tak na dobrą sprawę wyzwolić się z bycia nieautentycznym, bycia człowiekiem, który gdzieś tam próbuje lawirować w życiu i tak na dobrą sprawę jedyną taką wartością, którą otrzymuje w zamian, jest bycie wykorzystywanym przez innych, którzy po prostu sami będąc nieuczciwymi, wyczuwając tego typu właśnie osoby, mogą właśnie wykorzystać właśnie takie osoby, które mają ten syndrom. Więc opowiem to na zasadzie takiej właśnie, zastanawiałem się nad samym właśnie tematem, nad tym, jak go ugryźć i jak ja to rozumiem. Mogę podać przykład. Dajmy na to, masz człowieka, który obsługuje cię w sklepie, tak? Jesteś na przykład w restauracji, w warsztacie i tak dalej, i tak dalej. Bez względu na wszystko. Załóżmy, że to jest sprawa czysto właśnie biznesowa i w tym wypadku skupiamy się właśnie na tym, że będąc właśnie w tej sytuacji jesteś klientem. I dajmy na to, że przez wiele, wiele lat jeździłeś na przykład do tej konkretnej restauracji i na przykład jadłeś konkretne danie z tym związane, tak? I okej. I po prostu do momentu, kiedy po prostu płaciłeś, jesteś w tym, no nie wiem, po prostu w danej konkretnej sytuacji, to jak najbardziej ciebie przyjmują z otwartymi ramionami, ofiarują ci to, tamto, siamto. I nie zrozum mnie źle. Wiadomo, biznes to jest właśnie działalność, w której należy się wymiana właśnie różnego typu wartości. W momencie jednocześnie, no jest to dla mnie oczywiste, tak? Jednocześnie załóżmy, że jest sytuacja taka, gdzie tak po prostu przykładowo strzelam, tak? Ale masz sytuację taką, że no nie wiem, dajmy na to, bardzo chciałbyś skorzystać z toalety na przykład w tym konkretnym lokalu, a zakładam, że ty przez lata, tutaj mówimy o takiej sytuacji, gdzie ty przez lata chodzisz do tego lokalu i oni cię doskonale znają, nawet mówią ci, no nie wiem, no jesteś z nimi nawet na ty, po imieniu i tym podobne, z menadżerem tej knajpy, restauracji, znacie się prywatnie, no po prostu, nie wiem, chodzicie na te same imprezy, znacie swoich znajomych, etc., etc.
i po prostu z różnych, no jakoś tak źle wyliczyłeś, a tutaj akurat mówimy o sytuacji takiej, gdzie nie masz zaplanowanego pójścia do tej restauracji, tylko po prostu jakoś źle wyliczyłeś, na przykład, nie wiem, dojazd do swojego mieszkania, jest on oddalony i na przykład, a musisz konkretnie skorzystać z toalety, no po prostu, no jest, w innym wypadku, jakby to powiedzieć, będziesz cierpiał, tak? Więc no po prostu podjeżdżasz do tej restauracji, w której czujesz po prostu, że jesteś człowiekiem, do którego oni zawsze, jakby to powiedzieć, byli mile nastawieni, zawsze byli, no było świetnie, tak? Przychodzisz i mówisz, prosisz ich po prostu, że słuchajcie, no jest taka sprawa, no po prostu potrzebuję tylko skorzystać z toalety, no ale oczywiście będę we wtorek, w czwartek u was w knajpie jak najbardziej, no nie wiem, dajmy na to zamówię podwójne sushi, cokolwiek, co po prostu też wiadomo, jakaś doza humoru i tym podobne. Ale z drugiej strony, i teraz właśnie zaczynają się schody, tak? Bo z drugiej strony widzisz, że reakcja zamiast bycia przyjacielską jest zupełnie inna. Nagle jest ochłodzenie, nagle jest poważny ton, nagle jest wręcz taki może nawet paternalistyczne podejście do ciebie na tej zasadzie, że no, my to zupełnie inaczej widzimy, no sorry winy tu, ale w momencie, kiedy zamówisz u nas konkretne danie, dajmy na to steka albo po prostu, no nie wiem, cokolwiek, co jest po prostu niewspółmierne do tego, żebyś po prostu skorzystał z toalety jako wieloletni klient, podkreślam, tak? Jako osoba, która nie ma zamiaru, nie ma chęci wykorzystania tych ludzi, tylko po prostu, no niby się znacie, tak? Niby jesteście tymi przyjaciółmi, niby idziecie na te same imprezy, chodzicie, nie wiem, chodziliście do tej samej szkoły, klasy, etc., znacie się od lat, jadasz tam od lat, oni cię znają, wiedzą, jakim klientem jesteś i to nie jest sytuacja, która się zdarza notorycznie, tylko po prostu zdarzyła się raz, w tym konkretnej sytuacji, gdzie po prostu no, nie możesz wytrzymać, dlatego że się po prostu posikasz i w tym wypadku zaczyna się no, takie właśnie nieciekawa sytuacja na tej zasadzie, że nagle z błahej sprawy, na przykład kelner idzie na kuchnię, nie wiem, proszą na przykład menadżera, potem menadżer mówi, że musi pogadać z szefem na ten temat, że to jest w ogóle, no i ewentualnie łaskawie mogą cię zaprosić na to, żebyś po prostu skorzystał z tej toalety, ewentualnie nie, musisz coś zamówić, tak? I koniec końców, nawet jeśli ktoś ci zaoferuje to pójście do toalety, to paradoksalnie wolałbyś po prostu pójść, wysikać się w krzaki i ten czar prys, tak? Czar prys na tej zasadzie, że zdajesz sobie sprawę, że po drugiej stronie nie masz do czynienia z ludźmi, z którymi wydawało ci się, że masz do czynienia. Wydawało ci się, że po prostu dobrze ci życzą, tak? Że są ludźmi, na których no, możesz polegać, że po prostu są ludźmi, którzy oferują nie tylko i wyłącznie steka, spaghetti, czy jakąkolwiek inną potrawę, do której właśnie jeździłeś, tylko są ludźmi, którzy są ewidentnie ludźmi interesu i tak na dobrą wszystkie rzeczy, które były wokół tego tworzone, ten cały dobry nastrój nie miał na celu to, żebyś nie tylko jako klient po prostu się poczuł dobrze w knajpie, ale to miało na celu tylko i wyłącznie to, żebyś po prostu wydawał pieniądze w momencie, kiedy no nie masz tego właśnie całego, tego konkretnego pakietu na zasadzie ja, klient i tutaj jest restauracja, to nagle staje się ktoś bardzo nieprzyjemny, ktoś bardzo, jakby to powiedzieć, daje ci do zrozumienia, że już się dla niego absolutnie nigdy nie liczyłeś, tak? I tak mówię, podkreślam, nie zrozum mnie źle, bo nie mówię tutaj o wykorzystywaniu ludzi, o wykorzystywaniu ich wartości na tej zasadzie, że przychodzisz na przykład, nie wiem, na taki przysłowiowy krzywy ryj do restauracji i po prostu wybierasz po prostu rzeczy za darmo, albo no właśnie, wykorzystujesz ich na tej zasadzie, że wiesz po prostu, że wracając z imprezy, nie wiem, zachodzisz cały czas do ich toalety, bo tak. Absolutnie o tym nie mówię, o takich rzeczach nawet. No po prostu to jest absolutnie poniżej też jakiegokolwiek mojego poziomu. Jednocześnie jest wyjątkowa sytuacja, tak? Wyjątkowa sytuacja, która pokazuje to, że to wszystko, co było wcześniej między wami, nie było fair, tak? Nie było takie, jakie powinno być. Nie powinno być, nie było spójne przede wszystkim, tak? I tak rozumiem właśnie syndrom miłego faceta. To znaczy faceta, który umawia się z dziewczyną i gdzieś tam w środku czuje, że okazanie jej konkretnego zainteresowania w sposób męski, który po prostu będzie taki na zasadzie relacji z poziomu damsko-męskiego, gdzie ja mam wartość jako mężczyzna i ty masz wartość jako kobieta i te połączenie romantyczne, że po prostu idziemy na randkę, tak? Oczywiście nie mówię tutaj o tym, żebyś komunikował to słownie, typu idziemy na randkę, ale nadanie pewnej takiej ramy tej relacji, że słuchaj, podobasz mi się, Fantastycznie, po prostu chciałbym z tobą spędzić czas. Oczywiście, jeśli jedna albo druga strona po prostu tego nie czuje, no to nie ma problemu, rozchodzimy się w zgodzie i w życzeniu sobie po prostu wszystkiego najlepiej i tyle. Tylko mówię tutaj o czymś takim, że właśnie ten człowiek nie wierzy w swoją wartość, ma bardzo niskie poczucie własnej wartości i tak na dobrą sprawę próbuje się wśliznąć w ten cały, jakby to powiedzieć, moment, kiedy ta dziewczyna na przykład no po prostu chce się spotkać i ona tak na dobrą sprawę nie wie. Znaczy, często ci ludzie nawet wręcz kłamią, że na przykład chcą zostać przyjaciółmi, albo na przykład będzie to relacja czysto koleżeńska, czysto biznesowa, bo na przykład, nie wiem, dajmy na to, nie wiem, dana osoba niby idzie pod pozorem sprzedania czegoś, na przykład tej dziewczynie, bo ona też na przykład, nie wiem, jest dyrektorem sprzedaży, no cokolwiek, co nie jest nałożonej takiej ramy typu właśnie, że chciałbym Cię poznać w tym konkretnym wymiarze, na tej zasadzie, w tej konkretnej ramce, tylko właśnie jest próbowaniem się wśliznąć i ewentualnie udawaniem czegoś. O tym mówię. I w momencie, kiedy zdajesz sobie sprawę, że masz do czynienia z takim śliskim zachowaniem, to bez względu na to, czy byłbyś na przykład facetem, czy kobietą, to jeśli masz swoje zasady, to w życiu nie chcesz mieć do czynienia z takimi ludźmi, tak? I nie zrozum mnie źle, bo też bardzo często też kobiety potrafią mieć taki syndrom takiego, no może nie miłego faceta, ale miłej kobiety, która też coś chce, tak? Może być tak na tej zasadzie, że dana osoba, pamiętam jak byłem w akademiku i była sytuacja następująca, że no, znałem różnych ludzi i poznałem też tego typu dziewczyny, tego typ kobiet. O, widzisz, nawet się zapętliłem. Tego typu typ kobiet. Okej, dobra. W każdym razie, który z jednej strony właśnie pojawiały się takie dziewczyny, gdzie z jednej strony były osobami, które znały swoją wartość z punktu widzenia właśnie atrakcyjności tej fizycznej i wiedziały, że na przykład dany chłopak no, z różnych powodów po prostu nie jest tak przebojowy, ma właśnie taki, jakby to powiedzieć, no bardziej nieśmiały charakter, zdecydowanie bardziej nieśmiały, ale jednocześnie wiedziały, że coś do nich czuje, że jakby to powiedzieć, jest ta forma takiej właśnie sympatii i one doskonale o tym wiedząc, po prostu wychodziły Na przykład, no nie wiem, nie potrafiły sformatować komputera albo coś potrzebowały na zajęcia i ten akurat chłopak potrafił to ogarnąć, to potrafiły zatrzepotać tymi właśnie rzęsami, potrafiły się do niego uśmiechnąć, kiedy w ogóle wcześniej na niego absolutnie nie zwracały uwagi, tylko w tym konkretnym wypadku, w tym konkretnym momencie nagle pokazały zainteresowanie. No i to też było krzywdzące oczywiście, dlatego że ten chłopak po prostu był wykorzystywany, tak? Oczywiście to wszystko zrobił. Zrobił to na zasadzie takiego trutnia, który ma odwalić swoją robotę, a w momencie, kiedy nie jest on potrzebny, no to sorry Winnetou, czas opuścić pokład, tak? Dałam się zaprosić na kawę, herbatę, na randkę, z której nic nie będzie. Ewentualnie pobyłam z tobą w akademiku, żebyś ty mógł w tym wypadku poczuć się jakoś dowartościowany, ale na dobrą sprawę wiadomo, że to nie było szczere, więc mówię to w tym kontekście, dlatego że po prostu są różni ludzie z różnych domów i obie właśnie płcie mają właśnie różnych ludzi, jeśli chodzi w tej grupie, więc przede wszystkim chciałbym tutaj Tobie powiedzieć o tym, żebyś zdał sobie sprawę z tego, że okej, nawet jeśli z jakichś powodów nie byłeś autentyczny, jakoś tobie nie szło w tych relacjach i tak na dobrą sprawę robiłeś właśnie rzeczy związane z tym, żeby jakoś się wśliznąć, jakoś, jakby to powiedzieć, być tym człowiekiem, który będzie odwoził na przykład dziewczynę na imprezę, licząc gdzieś po cichu, że po prostu ona nagle, jakby to powiedzieć, zakocha się w tobie, albo po jakimś czasie wychodzisz, wyżebrzesz te zainteresowanie, to chciałbym tobie przedstawić kilka prawd, które mogą być trochę surowe, mogą być trochę brutalne, ale to wychodzi z intencją tego, żeby tobie dać przede wszystkim poczucie tego, że można lepiej, że ta sytuacja, która na pewno tobie szkodzi i też innym osobom, dlatego że one tak na dobrą sprawę wykorzystują ciebie, ale też koniec końców tak jak to David Hawkins powiedział w swoich książkach, wybitny psychoterapeuta, kiedy to też nie jest tak, że w momencie, kiedy komuś coś sprawiamy niefajnego, to my sami siebie nie krzywdzimy. Nie, na poziomie podświadomym to wszystko też wpływa na drugą stronę i na jej poczucie własnej wartości, więc sam fakt po prostu takiej energii to po prostu wpływa na każdą ze stron. Więc przede wszystkim chciałbym Tobie opowiedzieć o tym tak bardzo pokrótce, gdzie po prostu w innych odcinkach to opowiem, rozwinę to bardziej, tym bardziej na moich kursach, szkoleniach, ale w pierwszej kolejności chcę Tobie powiedzieć taką rzecz, że atrakcyjność nie jest wyborem. Atrakcyjność nie jest wyborem, więc albo po prostu dziewczyna w ciągu pięciu, no kilku minut, tak, koniec końców, takiego bliższego poznania czuje coś do danego faceta albo nie, tak? I może taki facet na przykład, który nie zna tej żelaznej zasady właśnie związanej z uwodzeniem, z relacjami damsko-męskimi, zastanawiać się, wchodzić w jakieś właśnie układy na zasadzie właśnie wielomiesięcznych często, a nie wieloletnich prób właśnie zabiegania o taką dziewczynę na zasadzie właśnie wychodzenia, wyżebrania. Może wychodzić z założenia, że jakoś ją do siebie przekona. Otóż nie, śpieszę z pomocą, ludzi się do siebie nie przekonywuje, zwłaszcza w relacjach romantycznych. Ludzie muszą coś do ciebie poczuć, związanego z iskrą romantyczności. Jeśli tego nie ma, jest po prostu zupełnie inne poczucie na tej zasadzie, że można cię wykorzystać albo jesteś po prostu taką kluchą, takim miłym nice guyem, to bez względu na to, co się stanie, w sensie co, gdzie jej nie odwieziesz, co jej nie kupisz, gdzie ją nie zabierzesz, tak na dobrą sprawę dana kobieta po prostu nie będzie cię traktować w sposób romantyczny, tak? Więc oszczędzenie sobie czasu na tej zasadzie, że oczywiście możesz pracować nad swoją atrakcyjnością, nad poprawieniem swoich komunikacji społecznych, mowy ciała, generalnie nad tym, jak czujesz się sam ze sobą, to jest oczywiście bardzo ważne i w zasadzie kardynalnie ważne. Jednocześnie w momencie, kiedy nie ma tej pierwszej iskry, no to po prostu nie idziesz dalej, tak? I to jest wyzwalające na tej zasadzie, że nie musisz robić tych wszystkich rzeczy, które mają ją do ciebie przekonać w momencie, kiedy nie było tego kliku i idziesz dalej, tak po prostu szukasz osoby, która czuje, która rezonuje z tobą na zasadzie właśnie tej fajnej, romantycznej energii właśnie, która powinna być między facetem a kobietą, tak? Więc to jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz, praca nad poczuciem własnej wartości. Ja bym polecał tutaj przede wszystkim pracę taką na zasadzie uwalniania emocji, metodą Davida Hawkinsa, kwestii związanych z z pracą nad sobą jako taką, to znaczy z zastanowieniem się, z czego jesteś dumny, z zastanowieniem się w ogóle, co sobą reprezentujesz i pracować przede wszystkim właśnie ze swoim stanem emocjonalnym, jak się czujesz, bo tak na dobrą sprawę wielu ludzi nie zna siebie na zasadzie właśnie jak się czuje po prostu na co dzień, nie zna swojego ciała z punktu widzenia właśnie takiego właśnie pracy nad stanem emocjonalnym i to między innymi oferuję w swoich szkoleniach, w swoich właśnie produktach, żeby po prostu popracować nad swoim mindsetem, a jednocześnie nad swoim stanem emocjonalnym i nad tym, żeby rzeczywiście czuć się wartościowym sam ze sobą, żeby czuć się dobrze w tym, co w swojej skórze, tak? Więc to jest coś, co wielokrotnie uchroni cię przed jakąkolwiek właśnie próbą manipulacji czy wykorzystania ciebie. Na tej zasadzie, że zdasz sobie sprawę, że jeśli dostrzegasz różne, jakby to powiedzieć, takie śliskie zachowania, próby jakiegoś takiego zamachu na twój dobrostan, czy to finansowy, czy to właśnie mentalny, emocjonalny, to bardzo szybko to ukrócisz na tej zasadzie, że dasz do zrozumienia, nawet niekoniecznie werbalnie, ale po prostu ludzie na pewnym poziomie, to jest fascynujące, że my na wielu poziomach po prostu czujemy siebie. Niekoniecznie musisz coś zakomunikować słowem, tak? Ale swoją postawą, mową ciała. My po prostu siebie wyczuwamy na pewnych właśnie poziomach i to jest właśnie fascynujące, że po prostu możesz, pracując nad sobą, odczepić się od takich właśnie ludzi, odczepić się od tego typu sytuacji, które byłyby po prostu dla ciebie złe, drenujące i wycieńczałyby cię po prostu od środka. Dlatego, że miły facet tak na dobrą sprawę nie jest miły, on jest fałszywy, tak? Bo w momencie, kiedy on coś oferuje, na zasadzie właśnie bycie miłym, na zasadzie, że okej, przychodzę do ciebie, tworzę ten vibe na zasadzie właśnie, nie wiem, zabierania na kawy do restauracji i mówię, że po prostu będę na przykład przyjacielem na tej zasadzie, że to on nie myśli o tym, żeby autentycznie przyjaźnić się z tą kobietą, tylko myśli o niej na zasadzie, że gdzieś tam po drodze i to już wie na samym początku, nawet jeśli on nie przyznaje się do siebie na poziomie właśnie świadomym, ale na poziomie podświadomym, po prostu gdzieś coś próbuje ugrać w tej sytuacji, tak? I jest to najczęściej spowodowane po prostu niskim poczuciem własnej wartości I to jest w zasadzie krzywdzące właśnie, tak jak już wspomniałem, dla wielu stron. Więc podsumowując, przede wszystkim praca nad sobą, ale jednocześnie właśnie zastanowienie się nad tym, czy jest się autentycznym w tym, czym się robi i zacznij od małych kroków przede wszystkim. Nie wypominaj sobie, nie biczuj się za to, co było. Po prostu powiedz sobie, okej, było jak było, przebaczam sobie to wszystko, co się stało i tak na dobrą sprawę jest to jakaś cenna lekcja, wiesz po prostu, do czego nie dążyć, wiesz, co ci się nie podoba, jaka forma relacji tobie nie służy i po prostu skup się na tym, żeby twoje życie po prostu było lepsze, bo samo w sobie katowanie się i sprawianie tego, że zamiast być najlepszym przyjacielem, stajesz się swoim największym wrogiem, tym bardziej tobie nie pomaga. Więc z tym pozytywnym koniec końców przesłaniem chciałbym cię zostawić, żebyś nawet jeśli masz pewne zmagania, zwłaszcza z tym syndromem i twoje relacje damsko-męskie nie wyglądają tak, jak sobie byś tego życzył, zgłoś się do mnie. Ja jak najbardziej jestem otwarty na współpracę z ludźmi, którzy właśnie, no, jakby to powiedzieć, ta sfera ich relacji, no zaniedbali ją, tak, z różnych powodów. Po prostu są ludzie, którzy są w stanie ci pomóc i jestem jednym z nich i tak na dobrą sprawę tworzenie fantastycznych relacji i uzmysłów sobie, co jest najważniejsze, że bez względu na to, co się stało, można to zawsze odkręcić na tej zasadzie, że możesz mieć i zasługujesz na fantastyczne relacje. Nawet jeśli dzisiaj wydaje ci się to ciężkie do ogarnięcia, nawet jeśli myślisz sobie o tym, że to nie dla ciebie, że słuchaj, koniec końców, jakby to powiedzieć, my po prostu jesteśmy ludźmi, popełniamy błędy i naprawdę wszystko można ogarnąć na zasadzie właśnie pracy i wiary w siebie przede wszystkim, tak? Więc nie tacy ludzie się zmieniali i można po prostu przejść fantastyczną metamorfozę i koniec końców po prostu iść do przodu z lepszym nastawieniem, a owoce takiej właśnie pracy i zmiany mentalu po prostu pojawią się, po prostu się pojawią. Więc chciałbym Ci przede wszystkim życzyć dobrego dnia, pozytywnego, autentycznego. Miej dzisiaj wspaniały dzień, trzymaj się ciepło, cześć!